No i wyjechałem z domu dopiero. Było w miarę ciepło. Czy ciepło? Bezdeszczowo. A tu trzydzieści kilometrów za, za raptem. A tu jaki deszcz nagle nastał. Poletko fajne. Trochę błotniste będzie chyba. Kurde. Chyba więcej tu padało. A kurde, pech to pech. Takie ładne poletko, no. Poletka tam jeszcze. No nie, zobaczymy, jak przestanie, to będę kopał, jak nie, to no, no nic, przestanę. Poletko jest zaje fajne. Tam jeszcze następne jest. Tam przy drodze jeszcze jakieś pole jest. Pierwszy raz tu jestem, zobaczymy. O, oczywiście jestem w zachodniopomorskim, bo jakby żeby było inaczej. Ja muszę być zawsze gdzie indziej. Się przybiorę. Mały śmietniczek. W bagażniku. A dobrze, gumowce mam. Można zobaczyć. Co fanty będą wychodzić, o ile będą wychodziły. Mam nadzieję, że tak. Dobra. Szpadelek. Nawet nie musiałem go kopać. Leży sobie tutaj. Też także pola biedackie. Guzik. Mhm. Zobaczyłem drugie poletko, te obok. Na tamtym jakoś nic nie chce wychodzić. Mówię, nie zaszkodzi wejść na następne. Taki gaciowiec styrany ostro. No ale jest coś. Wyszło to więcej. Trochę załamka w tych naszych terenach. Jednak Kujawsko-Pomorskie lepiej wita. Taki większy. Ale oczywiście bez inicjałów, zwykły jakiś gaciowiec. Chyba. E, chyba nic nie ma. Muszę uciekać z tego pola. To jest strasznie biedne. Zmieszane z nędzą. Poza tym jeszcze pogoda mnie wygoniła.
Więc muszę spadać stąd. No już siedemnasta. Szkoda czasu. Marnuję. No niestety, ciekawość wzięła górą. Musiałem się zatrzymać. Na takim fajnym poletku, chociaż pogoda jest straszna. Pierwsza monetka. Ja pierdzielę. pięćdziesiąt fenoli. No same druty dzisiaj. Masakra. Tak, to będzie to. Rok jest ważny teraz. tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty. Tak. trzydziesty piąty. Kurde, same błoto wręcz. O. To masakra dzisiaj. Pogoda jest po prostu paskudna. O, takie dzisiaj fanty dzisiaj. No, fanty. Antyfanty. No po prostu masakra. Bieda jak... O! No jak nie wiem co. Zobaczę, na ile mi psychika pozwoli jeszcze chodzić po tym błocie. Już kopię tylko takie sygnały monetkowe bardziej, bo nie chcę mi się kopać takich większych przedmiotów. Tym bardziej, że na żelazo jeszcze biję. O, wykorzystuję teraz Iron Audio. Oczywiście przy ruchliwej ulicy jestem. To nie patrzą, co za debil w deszczu kopie. Teraz jeszcze kropi. Parę minut temu to napieprzało wręcz. Uff. Oczywiście. Jak zwykle. Drucik, no kur... Już nie chcę kląć, ale naprawdę dzisiaj to już jest miazga z tymi drutami. Non stop druty. Wydawałoby się, że to ciekawe poletko, ale jeszcze nie będę krakał, ale naprawdę trzecie poletko. No dupa.
O, coś na wierzchu. O, jakiś medalionek. Czy co to? Coś to musiało być fajnego. Dosyć fajnego. Nie wiem, co to może być. Czy to jakiś... Mam przypuszczenie, ale nie będę strzelał. Dobra, kopiemy dalej. Co do sygnału mam mieszane uczucia. O, o, cały pocisk. Oczywiście nie zabieram takich rzeczy, ale niestety tu błoto się robi wręcz. Już całe mokre spodnie mam. Kiepsko mi się chodzi. Aha, drucik. Dobra. Prawdopodobnie też drut. Ale sprawdzimy. Zaspokojmy ciekawość. A nie, coś innego. Taki oto elemencik.
O, cały mokry. Kolejna. A nie, to to. Myślałem, że łuska. To jakiś, a śruba jakaś. Gwint. Widzicie jak na łuskę. A, łuska zgnieciona. I tędy żołnierze strzelali. Kurde. No nic. Ile ja pochodziłem? Godzina, godzina piętnaście. O kurde, już czuję, jak się zapadam. A miało być tak pięknie. La, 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 la. A muszę się obetrzeć jeszcze. Wyłączam sprzęt. Przejdę. O. Jakaś kałuża jest? Nie ma jeszcze. O, jest jakaś. Tak. I czyściutkie. Dobra. A, szpadel. Już nie wsiądziesz tak do samochodu. Kurwa, rękawice cały się trzyma. Tak w błocie. No nic. O kurde. Coraz bardziej. A jeszcze nie zaszkodzi przejść. I traweczka ładnie. Tak, się garecik ładnie umył. Jaki czarniutki.